Siemano ziomale! Gdzie jedziecie na wycieczkę szkolną w tym roku? Lub gdzie byliście? I napiszcie, czy lubicie wycieczki szkolne. Wiadomo, że oprócz wesołych wspomnień i wiele frajdy, obfitują również w te nieprzyjemne wspomnienia, które zakorzeniają się w naszej pamięci na długo. Chyba najgorzej jest trafić na pokój blisko nauczyciela. Wiecie, drzwi w drzwi z nauczycielem. Wtedy musimy zrezygnować ze wszystkich naszych nielegalnych planów. Stary, dostaliśmy najlepszy i największy pokój. <laughs> Haha, idę po wodę. Dzień dobry. O, Mareczku! Mamy pokoje obok siebie. To się dobrze składa, będę miała na ciebie oko. No będzie pani miała. Niefajnie jest wtedy, gdy mamy tylko jedną łazienkę i zbyt wiele osób. No i ktoś y, zajmie nam taką łazienkę na zbyt długo, albo co gorsza ją zasmrodzi. Ach Jezu, jak mnie ten brzuch boli. Ach. Boże, masakra. Jedna łazienka na trzydzieści osób. No właśnie, przecież to jest jakiś absurd. Ileż można stać w kolejce? Ja nie wiem, co on tam tak długo robi. Przecież Paweł już tam siedzi z godzinę. No właśnie. S- Sorki dziewczyny, ale ja zjadłem całą puszkę fasolki. A, dobra, idź pierwsza. Fu, stara, jak tam śmierdzi. Nie, idź pierwsza. Czekaj, ja spróbuję. Fu, nie, tam się nie da wytrzymać. Nie ma opcji. Dobra, wiesz co? Chodź, pójdziemy później, niech to się przewietrzy i niech ten smród zejdzie. Czy mieliście kiedyś tak, że na wycieczce szkolnej lub na jakiejkolwiek innej wycieczce zrobiliście sobie krzywdę już na samym początku? No i cały wyjazd mieliście w plecy, bo zamiast bawić się i uprawiać różne aktywności, leżeliście w łóżku i się kurowaliście. Już prawie! Kurde! Ach, nie dosięgam! Ach, muszę tu wejść! Uważaj, stary, bo ta gałąź pod tobą się jakoś tak rusza! Ona się może złamać! A, oła! Jezu, Florian! Żyjesz? Oła! Jezus! O! Boże! Ty złamałeś nogę chyba! A, chyba skręciłem kostkę! A, oła, nie mogę ruszać nogą! Czekaj, czekaj, ja, ja, ja biegnę po panią! O, oła, o Jezu! A, a, oła, jak boli! A, oła, oła, a, oła, a, o Jezu, a, o, o. Połóż się.
Ale jak to? <laughs> Teraz ja nie będę mógł ani pójść na plażę, a, ani w góry, ani do akwaparku. Musisz teraz przeleżeć najbliższe dziesięć dni w łóżku. Aż dziesięć dni? I tak się ciesz, że to nie jest złamanie, tylko zwichnięcie. Mogło być gorzej. O nie! Zmorą każdej wycieczki, każdego obozu i każdej kolonii jest niedobre jedzenie na stołówce albo zbyt ubogie. No i jak tu wytrzymać x dni z tak kiepskim wyżywieniem? Ciekawe, co dzisiaj będzie na śniadanie. Daj spokój. Przecież ja wczoraj umierałam z głodu po tych dwóch marnych, niedobrych pierogach. No właśnie, ja przecież miałam odruch wymiotny wczoraj, jaki jadłam. Kto to widział pierogi bez farszu? O chyda. Ciekawe, co dzisiaj wymyślą. Dziękuję. Dziękuję. O fuj, co to jest? Ech, te ogórki są nieświeże i bardzo wysuszone. Mm. Ten chleb jest czerstwy, jest twardy jak kamień. On chyba stał tydzień. Przecież to jest przeterminowany serek, tu jest data ważności. Nie, ja tego nie będę jadła. Stara, my się musimy wymknąć do jakiegoś sklepu i sobie kupić jakieś normalne jedzenie, bo umrzemy z głodu. Masakra. Ja nie będę tego jeść. Klasyczna sytuacja oprócz niedobrego jedzenia na stołówce jest wtedy, gdy dostajemy słabo wyposażony pokój i musimy nocować w złych warunkach. Wiecie, na przykład niewygodne łóżka, albo brudna wykładzina, albo cokolwiek innego. Ktoś jeszcze został w autokarze? Boże, stara, to jest ten nasz trzygwiazdkowy hotel? Co to jest? Boże, ja bym tutaj nawet połowy gwiazdki nie dała. Ja się będę tutaj bała zmrużyć oko. Speluna. No. Boże, co się stało z tą recepcją? O, nie no serio, gorszych warunków już nam dać nie mogli. Bez przesady to aż pięć dni. Tragedia. To jest gorsze niż jakiś motel przy autostradzie. O, to jest aneks kuchenny. O, uuu, wali z kanalizacji. Ktoś ten kibel kiedyś czyścił? O! To jest nasz pokój? Ja, ale obskurnie. Okropny pokój. Ja chyba wolę spać na dworze.
Ja, Jezu, jeszcze tynk się sypie z sufitu. Czasem bywa tak, że trafimy w naszej grupie, klasie lub w pokoju na osobę, która skarży, na tak zwanego konfidenta. No i ta osoba sprawia, że nauczycielka lub nauczyciel dowiadują się o jakiejś złej rzeczy, którą my zrobiliśmy.
Ej, idziemy dzisiaj na to ognisko do chłopaków z drugiej grupy? No, fajnie by było. A o której ono jest? O dwudziestej. Kurde, o dziewiętnastej jest kolacja, a przecież po kolacji babka już nam nie pozwala wychodzić z pokojów. No tak, ale po kolacji jest zbiórka i babka nas liczy i jakbyśmy... Jakbyśmy na przykład po tej zbiórce się wymknęły i udawały, że jesteśmy w pokoju, no to by się nie skapnęła. No, mogłybyśmy tak zrobić. Po kolacji. To słuchaj, to jak się kolacja skończy i babka nas przeliczy, to wrócimy się do pokoju, wszyscy już wejdą do pokoju i ona też, to my wtedy wyjdziemy. Zrobimy to cicho i szybko i nikt nie zauważy. Tak, byłybyśmy na zbiórce, a potem by już nas nie było. No. Dobra, to się może udać. Zrobimy tak, tylko cicho. No to się jeszcze okaże. Chodź szybko! Jesteś pewna, że nikt nas nie słyszał? Nie, nikt nie słyszał. Tu są, proszę pani! Tu są! Mam was, dziewczyny!
Proszę pani?
A dokąd to?
Ale jak to? Skąd pani wiedziała?
Chciały się wymknąć w nocy potajemnie. I skrupulatnie obmyślały dzisiaj plan.
Ale to nie tak! Maryśka, jak mogłaś?
O nie, tak nie będzie. W tym momencie wracacie do ośrodka i do końca wycieczki nigdzie nie wychodzicie i dodatkowo dostajecie po naganie.
Nie.
Zapraszam.
Chyba najgorzej jest zostać samemu w pokoju na wieczór. Moment, gdy wszyscy poszli się bawić, integrować, a my zostaliśmy sami. Dajcie znać, czy mieliście tak kiedyś. To co, możemy już iść? Ej, to weź jakąś butelkę do gry. Ej, Paweł, o co chodzi? Jaka integracja? Gdzie się wszyscy zbierają? A, y, wiesz co, bo y, no, robimy taką integrację i się zbieramy u Marka w pokoju. A, o, super, a mogę iść z wami? A, sorry, ale no nie ma już miejsca. A, bo wiesz, ten, to nie jest taki duży pokój, no i nie zmieścimy się wszyscy. No tak, sorry. O, ej, ej, Wiola! E, co tam, Kosa? Wiola, ty, co robisz? E, sorry, wiesz co, ja też idę do Marka. Pa. A, okej. Czy zdarzyło wam się kiedyś zniszczyć coś podczas wycieczki szkolnej? Lub nawet niekoniecznie wy to zrobiliście, ale zrobił to ktoś, a potem było na was. No i cały opierdziel zebraliście wy. Fajnie, że ta impreza integracyjna dzisiaj będzie, co nie? No, super będzie. No.
Stary, weź tak nie kop w tą szafkę, bo jeszcze zni... Co? To ja? No tak, przed chwilą tego nie było. O kurde, zniszczyłeś szafkę, stary! Masz przewalone. Przecież Michalska ma obsesję na punkcie zniszczonych rzeczy, jak ona to zobaczy, a na pewno zobaczy, bo co chwilę robi obchód pokojów. Co ty gadasz? Wymontujmy te drzwi. Nie, zostaw, bo jeszcze będzie gorzej. Musimy to jakoś zakryć. I tak tego nie ukryjesz, i tak to zobaczą. Dostaniesz naganę.
Dajcie znać, ziomale, które z tych sytuacji przydarzyły się wam samym i koniecznie napiszcie o waszej wycieczce szkolnej. Widzimy się w kolejnym odcinku.